Witajcie kochani, witam Was serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj mamy przegląd, recenzję kart Tarota Tempest Tarot Deck. Bardzo spodobały mi się prace plastyczne. Uwielbiam tą formę plastyczną, która tu jest zaprezentowana i postanowiłam, kochani, Wam ją też pokazać. Jak widzicie, jeszcze nie otwierałam. Z Wami będę przeżywać taki pierwszy moment zapoznania się, dotknięcia tych kart tak fizycznie. Tak, jestem niezwykle podekscytowana, ponieważ to, co zobaczyłam, słuchajcie, w internecie, bardzo, bardzo, bardzo mi się spodobało. Więc mam nadzieję, że tutaj będzie jeszcze lepiej. Tempest Tarot Deck by Maisy Bristol. Co tu mamy więcej? Czekajcie, szukam wydawnictwa. Games, o, tu jest US Games Systems i to jest, słuchajcie, 2025 rok, a nagrywam właśnie w 2025, więc rzekłabym takie świeżynki. O, tu widać już troszeczkę te karty, zobaczcie sobie. Zaraz zobaczymy więcej. No i tu, o, tu mamy dużymi, ja tam szukałam, słuchajcie, <laughs> takim malutkim tekstem. Ok, kto ma ochotę, potrzebę, zatrzymaj sobie, przeczytaj. Tak. I jak widzicie, tu może ktoś dostrzegł The Oceanic Realm, czyli tutaj mamy takie oceaniczne jakieś klimaty. Zaraz się przekonamy. Pudełko z tych prostszych, ale twardsze niż klasycznie i trochę większe. Już zobaczymy, zmierzę. Może chodzić o wielkość kart tutaj. Mamy 7,5 centymetra na centymetrów, prawie 13, no tam 12,8 i grubość pudełeczko ma 3,5 centymetra. Ok, mamy kartę, zaraz otworzymy i książeczkę. Mam takie poczucie, słuchajcie, jak biorę do rąk te karty czy tą książeczkę, jakby mnie ktoś zapraszał nad morze, prawda? W taką podróż nad morze i pewnie też, żeby zwiedzić samo morze, prawda, czy też ocean. Także bardzo przyjemne odczucia. Tak, 2025, tak jak tam wypatrzyłam, oczywiście mamy wstęp. I zobaczcie, i od razu do rzeczy. Podoba mi się. Wielkie Arkana, mamy karta, że głupiec, The Fool, później wartość numeryczna i ta kotwica, zobaczcie, morska, pięknie. Ustawienie proste, odwrócone, same hasła, później jaka planeta tu się łączy, Uranus na przykład, prawda, jeśli chodzi o głupca. Później to, co jest na obrazie, plus symbolizm, symbolika.
Więc to jest tutaj opisane. Patrzę, czy tu jest jakaś rada. Tak, więc jak to często bywa, słuchajcie, w książeczkach, to ostatnie zdanie, dwa zdania to jest właśnie taka, nie powiedziałabym, że rada, bardziej taki wniosek, co ta energia wnosi, więc no też fajnie jest to zrobione. No i później każda już karta. Zobaczmy sobie z kolei małe arkana. The Minors. Tak, Ace of Wands, czyli As, i mamy tak samo Upright, Reversed. Tu nie ma z wiadomych względów połączenia z planetą. Mamy też opis, co na zdjęciu, imagery, prawda, czyli połączenie. I też powiedziałabym, że te końcowe zdanie, dwa zdania, jest takie podsumowanie troszkę. No i tak to tutaj wygląda przez całą książeczkę. I coś tu jeszcze na końcu mamy. Rozkładziki. I na końcu jeszcze na temat artystki Maisy Bristol. No i tyle mamy w książeczce. Dobra, otwórzmy sobie karty. Zobaczcie, jakie piękne. One naprawdę są piękne, słuchajcie. Także tak, ja też pamiętam, jak pierwszy raz je zobaczyłam, nie zrobiły na mnie wielkiego wrażenia w pierwszym momencie, słuchajcie. Kiedy zaczęłam się przyglądać im bardziej i dłużej jakby, prawda, poczułam, że muszę je mieć po prostu, że muszę po prostu je mieć. No i tak się to wydarzyło właśnie. Zobaczcie, z tyłu mamy, jak to powiedzieć, ramię ośmiornicy, <laughs> prawda, z różnych stron. Zmierzmy sobie. 7,5 szerokości na 12,5 wysokości. Tak, i zobaczcie, tu są też takie złote dodatki. Och, dobra, idźmy po kolei, bo Wam pokazuję króla. Zacznijmy od początku. Tak. Przepiękna forma plastyczna. Uwielbiam. Tu jest podpis tej Maisy Bristol, prawda? Cudnie, bardzo mi się podoba, że ma takiego swojego, taki swój symbol. Ja to nazywam sigile z wiadomych względów. Pracuję z sigilami, prawda? Cudnie. I teraz, jak już zobaczycie, mamy, jak widać, białą rameczkę naokoło, czyli jeżeli by się troszkę zużyły, to można przyciąć, co jest super fantastyczne, prawda?
I ja czuję, że one też fantastycznie pracowałyby, gdyby odciąć w ogóle te dolne napisy, prawda? No tu mamy wartość numeryczną, więc powinno to wystarczyć. Łatwiejsze byłyby wtedy do pracy. No i też łatwiej wtedy się tak zanurzyć w tym obrazie. Zrobiłam tak z kartami Tarot Arcanum, że odcięłam napisy i jeszcze z Druid Tarot. I powiem Wam, że fantastycznie te karty działają. Zupełnie inaczej się czyta z kart, gdzie nie ma napisów, prawda? Więc jeżeli też tak masz takie doświadczenia, napisz śmiało. Dobra, a przejdźmy tutaj teraz już, zobaczmy sobie każdą kartę. No i co, może Wam przybliżę, kochani. Spróbuję tak, żeby nie wyłączać. Ok. Super. Idźmy po kolei, oczywiście na końcu sobie ocenimy. Bardzo mi się podoba tutaj, że tak jakby to nie jest idealne, jak płótno, prawda, czy obrazek, gdzieś takie są przetarcia. Nie wiem, czy to widzicie, kochani, mam nadzieję, że to widać. Bardzo pięknie to wygląda, realistycznie, w znaczeniu jakbym patrzyła na taki obrazek, obraz na ścianie. Bardzo mi się podoba. Zobaczcie, mak i mamy róże wiatrów i cztery symbole, prawda? Tak. Zobaczcie, arcykapłanka wynurzająca się z głębin. Och, te kolory, jak ja to uwielbiam, kochani. Dajcie znać, daj znać, jak ci się to podoba, co czujesz teraz, jak je przeglądasz. To połączenie, że tu tak jakby ta głębia naokoło, bo tu widać, że ona jest pod wodą, prawda? Bo tu bąbelki, tu zobaczcie, jest jakaś meduza, tutaj inne jeszcze takie, prawda? Tu rybeczki sobie płyną, a ona jest czarno-biała, prawda? I jakby utkana z fal, zobaczcie, prawda? Jak to pięknie wygląda. No i są takie złote dodatki, jak ten krzyż ankr i tutaj kielich trzyma, prawda? Cesarzowa. Pięknie. Cesarz. I on jest na lądzie. Zobaczcie, jak to fajnie, bo cesarzowa pierwiastek żeński, czyli też woda, prawda? A cesarz pierwiastek męski, czyli ląd bardziej. Zobaczcie, jak pięknie to jest tutaj. Też można inną perspektywę znowu na tarota i na te żywioły, które tu są pokazane, zyskać. Mamy arcykapłana i zobaczcie, kreśli sobie mapy. Pięknie, prawda? Tak. Karta kochankowie, no nie mogłoby być inaczej. Zobaczcie, mamy tu syrenę.
Syrenę czy syreny? Nie no, syrenę, bo ten on ma stopę tu widać na dole. I te seaweeds, czyli te wodne glony. Rydwan i mamy dwa koniki morskie. Zobaczcie, niektóre są takie prościutkie. Tak jak na przykład karta siła i kotwica, prawda? Mamy pustelnika <laughs> i tego, co się tak chowa do tego swojego domku tu. I zobaczcie, tak to widać, że tam jest powierzchnia i promienie słońca padają, czyli siedzi jakby w swojej jaskini, ale nie na lądzie, tylko pod wodą, prawda? Super. Koło fortuny. Mamy kartę sprawiedliwości i róża wiatrów. Tak. Wisielec i trójząb Neptuna. O, kartę śmierci i sztorm. Zobaczcie, na morzu. Och, przeżyłam sztorm na morzu. Powiem wam, że tak. <laughs> Jest to przeżycie. Tak jest. Umiarkowanie. Jak masz tego rodzaju przeżycia, to też pisz, bo to tak fajnie wiedzieć, że ktoś tu ogląda i też przeżył coś podobnego. Patrzcie, karta diabła i mamy tą ośmiornicę, która tu właśnie z tyłu te swoje macki, prawda? Tak. Karta wieży. Tak jest. Tu zobaczcie, tak widać, jak takie stare złoto tutaj. Bardzo pięknie. Dużo szczegółów, dużo takich dopracowanych tu, prawda, elementów na tych pieniążkach na przykład. Och, jaka karta księżyca piękna. Przepiękna. Słoneczko i latarnia. Sąd ostateczny. Oj, oj, oj. Tu się dopiero dzieje, zobaczcie. Karta świat też przepiękna. Jako ta mapa właśnie, nie wiem jak to się nazywa, dla żeglarzy. Specjalna, prawda? Tak, i teraz mamy już małe arkana. Zaczynamy od buław. I tu jako buławę mamy te, jak to nazwać, luneta? Czy to się jakoś inaczej nazywa? Jak ktoś pamięta tą nazwę, to napiszcie proszę.
W każdym razie to, co właśnie żeglarze w dawnych czasach, to takie było składane, prawda? Się rozsuwa i można sobie wypatrzeć coś w odległości. Mamy dwójkę. Trójkę buław. 4. 6 buław i skarb, zobaczcie. Na pewno są specyficzne, 7 buław. Jeżeli ktoś lubi tego rodzaju właśnie klimaty, to tutaj tak, jest co pokochać, słuchajcie. Na pewno jest to oryginalny pomysł, słuchajcie, nie jest to coś gdzieś tam przeklepane, prawda? No widać gdzieś tam w tle Ridera Waite'a jako bazę. Mamy pazia buław i syrena, prawda? Mamy rycerza i na latarni morskiej luneta to się chyba nazywa, ale dajcie znać, czy dobrze mówię. Mamy królową buław. Cudnie. Piękna. I te kolory tutaj tylko to jest ten brąz i ten żółty, jakby takie złoto w tych odcieniach dwóch, prawda? Stare złoto i tu takie żółte złoto. Mamy króla buław z ogniem, z ogniskiem. No tu gdyby się chciało odciąć napisy, no to nie będzie widać, bo na obrazie nie ma tych, prawda? No ale wydaje mi się, że łatwo by było też rozpoznać je. Mamy asa, czyli kielichy zaczynamy. Podobają mi się też te kreseczki, taką dynamikę obrazu wprowadza. Coś, co też robi Kim Krans na swoich, prawda, kartach. Mamy dwójeczkę kielichów, trójkę, 4 kielichy, 5, 6, 7 kielichów, 8. Jak tu widać, zobaczcie z tyłu, że zostawiamy z tyłu to, co już się rozbiło, zniszczyło, zepsuło, prawda? Tak, mamy dziewiąteczkę, 10, paź i tu zobaczcie, się kolorek pojawia taki indygo, bym powiedziała, i troszeczkę złota. Rycerz. Mamy królową kielichów. I króla. Podoba mi się też, że czasem ten obraz wychodzi jakby za tą rameczkę. Nie jest to częste może, ale fajne. I mamy miecze teraz, znowu ta dynamika, prawda? Dzięki tym kreseczkom. Tak. 4 miecze. 5. 6. Uuu, jaki pirat, zobaczcie, 7 mieczy. <laughs> Jak się nazywał ten film? Taki Piraci z Karaibów chyba, nie? Tak mi się kojarzy właśnie z tymi kartami ten film. Film czy serial to był, kochani? Czy to było kilka odcinków filmu? Jak to było? Jak ktoś z Was ma ochotę, a wie, to napisz, proszę. 10 mieczy. I znowu mamy dworskie, czyli pazie, tutaj wszędzie są syreny. Znaczy jeszcze mamy jeden dwór, ale podejrzewam, że to jest taka norma. Rycerze, osiłki, że tak powiem, takie siłacze jakieś, mężczyźni. I królowe, no to klasycznie królowe, królowa mieczy. O, król w okularkach, zobaczcie jak fajnie.
Tak. No i mamy pentakle. I tu widzę, że na tych pentaklach właśnie ten sigil, że tak to nazywam, ten znak, podpis, tak to powiedzmy, autorki, więc bardzo sprytnie. Mamy dwójeczkę. Mamy 3, 4. Piątka. No jak ktoś lubi takie morskie opowieści, to na pewno to jest wtedy tarot dla ciebie. No i taką monochromatyczność też, prawda? 8 pentakli. Mamy 9. Wezmę może już, bo... 10. Tak, i mamy pazia ostatniego pentakli, też jest syrenka. Później mamy rycerza pentakli. Ten się nigdzie nie spieszy, zobaczcie, ma czas. <laughs> Ojejku. Tak, mamy królową i tu też te drzewka, zobaczcie, troszkę wychodzą tak poza tą i u króla też fajnie. Bardzo fajnie. Powiem Wam, słuchajcie, że naprawdę jest fajny ten tarocik. Białe brzeżki już widzicie. Nie ma tu jakiejś wielkiej laminacji, natomiast karty są dosyć twarde, znaczy, jak to powiedzieć, są elastyczne, bo fajnie wracają, widzicie. Natomiast nie są ani za grube, ani za cienkie. Powiedziałabym, że one mają idealną grubość. Czuję, że bardzo długo wytrzymają, że będą się ładnie starzeć. Jeżeli będą te farfocelki się takie robić, to na zewnątrz, czyli z tej strony, więc it's ok. Obrazy w ogóle uwielbiam, ten malowane, rysowane w znaczeniu tym pisaczkiem takim, czy jak to tam, prawda, czy bo czasem piórem, czasem pisaczkiem, prawda, czasem tuszem, różnie to jest zrobione, ale tu też widać ten akwarelę, watercolor. Tak, takie mam poczucie i tu czasem wybarwienia, no przepiękne, po prostu uwielbiam te formy, to jest taka subtelność tutaj w nich. O, a w ogóle ta cesarzowa to jest, och, Magnificent. Magnificencja, słuchajcie. <laughs> Magnificencja normalnie. Uwielbiam. Połączenie kolorów i to, że są takie stonowane, daje to takie odczucie na swój sposób luksusu, powiedziałabym. Nie wiem, też macie takie odczucia, kochani? Dobra, w każdym razie, dobra, oceńmy sobie, tak, na koniec. Czyli jakość, a trwałość, ja czuję, że 10 i to na spokojnie, że one naprawdę fajnie wytrzymają długo. Tasować się będą dobrze, aczkolwiek no, dla mnie problematyczne jest to, że są większe niż 12 cm, co sprawia mi trudność wtedy w tasowaniu, więc mam taką ochotę, żeby przyciąć, no właśnie, tylko wtedy jak? Wtedy musiałabym przyciąć całą tą białą ramkę z tych trzech stron i zostawić sobie tylko tutaj. To by było 12 cm. No właśnie. No nic, muszę się zastanowić, czy mi się chce w ogóle to robić, czy będę z nimi aż tyle pracować, żeby poświęcić czas na to przycinanie. Oczywiście, że można w ten sposób tasować i też będzie ok, prawda, w drugą stronę. Jeżeli chodzi o tą drugą notę, no dla mnie to jest, słuchajcie, coś świeżego, coś fajnego, coś innego, przemyślane, dopracowane. Jest to połączone z jakimś tam przewodnim tematem, klimatem, więc ja nauczyłam się, żeby, słuchajcie, nie oceniać prac plastycznych innych osób, bo uważam, że to jest, ja nie jestem jakimś krytykiem sztuki, żeby tu, prawda, a jest tu sztuka, jest to widać, że to jest zrobione ręcznie, przepięknie, więc dla mnie to jest naprawdę super. Dla ciebie musisz ocenić po swojemu, prawda, przyjrzeć się temu jakby według swoich tam jakichś potrzeb, pragnień, marzeń. Tak. Takie karty. Dajcie znać, kochani, jak wam się podobają, co myślicie, jak to widzicie. Tyle mocno. Wszystko zrobiłam, kochani. Ocena, zmierzyłam. Mam nadzieję. Tak, tyle mocno, kochani, i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Pa, pa.